Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie Timbermana. No, od ostatniego czasu sobie tak w pięć dni może gram w Timbermana, więc no, polecam tą grę, naprawdę jest fajna, więc y, dzisiaj zagram sobie w Timbermana, zobaczycie, czy jestem dobry, czy nie, ocenicie. Więc no, zostawcie łapeczkę, subskrypcję z myszkiem, bo lecimy po dwieście subów, a na dwieście subów jest kilka specjali i fajny live też, więc no, ja już nie przedłużam, lecimy. <laughs> O kurde, coś nie wyszło. No już reklama, nice. Coś nie pikło. Coś nie pikło. Coś nie pikło. Nie, ja taki słaby nie jestem, naprawdę, nie. Mój rekord to jest czterysta dziewiętnaście, jeśli się nie mylę, no czterysta dziewiętnaście. Co jest? Coś się stresuje trochę, nie? Jak słyszycie takie klikanie, to sorry, ale na telefonie może słychać, jak tak klikam. Ajajaj. Dobra, jest sto dwadzieścia jeden. Tak, se ciągle po trzysta mam punktów może, albo po dwieście, ale widać, że po sto na pewno. Po sto... No, po sto na pewno. <laughs> Tak, sto, sto. No i postaram się, żeby te odcinki były trochę, nie? Ale zacina, ale zacina, jak pierdzielę. Ale czasem też nie mam czasu, teraz codziennie będę, nie będę miał czasu. Dzisiaj też nie będę miał czasu, ale nagram taki krótki z Timbermana. Pozdrawiam Mikołaja, mojego kolegę, bo on mi pokazał, więc jak, na, jak znaczy teraz patrzysz na ten filmiki, to nice. No. Ma kanał, ale nie wiem, czy po, mam powiedzieć, żebyście do niego wpadali, bo nie wiem, czy w ogóle ma jeszcze. Miał na pewno, ale nie wiem, czy ma, bo nie nagrywa tak, więc nie wiem, no. Co ja zrobiłem? Zaraz skina swojego wezmę. Znaczy, to jest mój skin, ale mam nowego. Co ja mam najlepiej? Dobra. E, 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 wiem, że to nie są święta, ale no, jest mi dobrze tym grać. <laughs> Wiem, że nie są to święta. Ale mi się gra tym najlepiej. Tak mi się wydaje, że szybko tak robię i mam już sto miliardów punktów, nie? Na kompie można sobie zrobić taki cheat jakby, nie?
Jedź. Napiszcie, z czego chcecie, jakich gier. Może wam się spodoba Timberman. Widać, że mi się już nie podoba. <laughs> Dobra, leci na pach, na po gościu taki mocny. Wolno się nim robi, tak? Wydaje się, nie? Ale jest moc. Dobra, nic nie mówię. Czemu tego nie mogę wyłączyć? Muszę hajs zapłacić. O, jeszcze kilka minut sobie zagramy. E, dobra, e, e, Stacha. Gdzie jest Stachu? O, jest Stachu. Stachu, ja zawsze w ciebie wierzę. No i to chciałem powiedzieć, że to jest moc. <laughs> Kurde, to nie jest zła moc Stachu. Stachu postarał się. No, zaraz Mariana weźmiemy. No, już zacinam, bo wziąłem głupią reklamę. Jezu, ale lagi, widzicie to? Na pewno, widzicie. Na takich lagach się nie da grać. Dobra, gdzie jest Marian? Marian? Kurde, no Mariana nie mam widać, a może jest ten. Jest Jurek, dobra. Jurek. <laughs> Dobra. O, tym tu robię rekordy. Patrzcie, jaki rekord. Patrzcie, jaki rekord zrobię. trzysta piętnaście. trzysta miliardów zrobię. Patrzcie. <laughs> Dobra, prawie dwieście. No, można zaliczyć na dwieście. Nie, zaliczycie mi, nie. Ten, kto napisze e, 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 sto czterdzieści, to e, zrobię sto czterdzieści, patrzcie. Czar Mary. Robię więcej niż Mary. A nie, zrobię, zrobię sto czterdzieści. Nie może mieć niż sto czterdzieści, albo musi być sto więcej niż sto czterdzieści. Jak nie zrobię, to wam, nie wiem, oddaję komuś kanał. Mm, nie było nic. Nie było nic.
Nie było nic. Mm, kogo tu jeszcze mogę... Ja... Mm. Wziąć Gienka. Dobra, Gienek. Może Gienek da radę. Gienek. No, Marcina jeszcze może zaraz wezmę. <laughs> Kur. Marcin. O, jest LeBron James. Jest LeBron James. Znalazłem LeBron James. Dobra, jeszcze minutę i kończymy odcinek. Dobra. Jeszcze jedną rundę, ok? I kończę. Może chcecie z tego live, z tego mogę robić live. Z Forta też mogę, nie? Ale na telefonie więcej gram niż na konsoli teraz. Ostatni gra. LeBron James. LeBron Jamesem. Ostatni gra. Dobrze, LeBron, lecisz! <laughs> Dobra. No to dziękuję wszystkim. Napiszcie, czy wam się ta gra podoba naprawdę. Ten, kto napisze sto punktów, to dostanie serduszko i, i, i lajka, więc dziękuję wszystkim i pa.